Podobno najsympatyczniejsze spotkania domowe odbywają się w kuchni. Dlatego chcieliśmy to spotkanie zorganizować w kuchni, bo tu jest domowa atmosfera. Może to nie jest kuchnia typowa, bo nikt z nas takiej nie ma, ale z chwilą, kiedy tu zamieszkają pierwsi mieszkańcy, ona nabierze bardziej osobistego charakteru. To spotkanie dla nas, dla Żoliborza, jest bardzo ważne z trzech powodów. Pierwszy to taki, że rok po roku oddajemy drugi budynek komunalny w ramach programu budownictwa mieszkań realizowanego przez miasto stołeczne Warszawy. Na Żoliborzu są to pierwsze budynki od czasów średniego PRL-u. Drugi powód to jest taki, że oddajemy w tym budynku ten kompleks. Jest to pierwsze tego typu mieszkanie treningowe, rotacyjnie dla niepełnosprawnych ruchowo. I trzeci powód to jest taki, że mamy rzadką okazję gościć panią prezydent w naszej dzielnicy, a dla takiej okazji gotowi jesteśmy takie budynki oddawać rok po roku. Bardzo serdecznie witamy panią prezydent.
Właśnie, jak to z mojego budżetu, to chętnie.
Chciałbym powitać oprócz pani prezydent wszystkich gości, którzy tu przybyli. Reprezentowane jest Biuro Polityki Lokalowej, Biuro Pomocy i Projektów Społecznych. Chciałbym powitać przedstawicieli firmy, która sporządziła ten projekt. Fachowcy mówią, że jest to wyjątkowo udany projekt, że nie ma tu ani jednego metra niewykorzystanej powierzchni. Będziecie Państwo mogli to sami zobaczyć. Witam również przedstawicieli firmy Marbud Invest, która budowała ten obiekt, a chcę powiedzieć, że trafiła na pewne przeszkody, ponieważ pomysł kompleksu dla niepełnosprawnych pojawił się już w trakcie budowy i trzeba było pewne rzeczy przeprojektować. Witam pana Marka Sołtysa, szalonego Pyskowicza, który ma swój udział w opracowaniu programu funkcjonalnego tego obiektu.
Nie widzę, ale zapowiedział swoją obecność pułkownik Olaf Truszczyński, dyrektor Wojskowego Instytutu Medycyny Lotniczej, bo jest to najbliższa placówka zdrowotna dla mieszkańców tego obiektu. No, chciałbym przedstawić również żoliborzan obecnych, gospodarzy. Jest zarząd dzielnicy in corpore, burmistrzem Krzysztofem Butlą, zastępcy burmistrza pan Michał Jakubowski, Wiktor Sielewicz. Są moi koledzy z Wydziałów Inwestycji, Architektury i Budownictwa, Zasobów Lokalowych i Spraw Społecznych i Zdrowia. W dzielnicy jest pan Roman Krakowski, przewodniczący Komisji Mieszkaniowej. Witamy serdecznie.
Dzień dobry Państwu. Pamiętają Państwo, że mniej więcej rok temu, niecały rok temu byliśmy tutaj zupełnie w innych warunkach, ale chcieliśmy pokazać wtedy też to mieszkanie, które dopiero miało powstać i zresztą cały blok. Jeszcze przy okazji wiem, jak już wszystkich tutaj witają, że jest pan dyrektor Bractwa stosunkowo nowy, więc tym bardziej trzeba go zobaczyć, bo to jest od projektów społecznych biuro, prawda, trochę zmienione, i pan dyrektor Goluch, bez którego ten program by się nie, budowy mieszkań komunalnych w całej Warszawie by nie mógł się zrealizować, bo oczywiście trudno, żeby prezydent czy wiceprezydenci wszystko to faktycznie wykonywali. Proszę Państwa, tak się złożyło szczęśliwie, czasami jak nie ma, to nie ma zbiorów, a teraz się okazało, że tydzień temu żeśmy przekazywali 75 mieszkań komunalnych na Pradze Północ, a to jest kolejny budynek w ramach tego programu na lata 2008-2012 i właściwie po raz pierwszy w okresie powojennym, w takim krótkim okresie powstają budynki komunalne. Chciałabym powiedzieć nieskromnie, ale ponieważ wszyscy na to pracujemy tu w gminie, że to jest w ciągu od 90 roku, w ciągu 6 lat mojej kadencji, czyli półtorej kadencji, powstało więcej mieszkań komunalnych niż od początku 90 roku. A w niektórych dzielnicach, tak jak w przypadku Pragi Północ, to były pierwsze po 45 nowe budynki takie komunalne. Ja nie liczę TBS-ów, budynków na wynajem, bo one mają zupełnie inny charakter niż mieszkania komunalne. Mieszkania komunalne to są dla osób, które praktycznie nie osiągają i zdolności kredytowej, a które są, no, można powiedzieć, takimi samymi mieszkańcami i obywatelami jak inni. To oczywiście ma się w przyszłości w tym sensie zmienić, że ustawa ma bardziej weryfikować te kwestie dochodów, innych rzeczy, ale nie ulega wątpliwości, że każda przyzwoita stolica ma mieszkania komunalne i to tak jak mówiłam prawie rok temu, te moje doświadczenia nie ze wschodu, tylko z zachodu przeniosłam i stąd już w 2007 roku zaczęliśmy pracować nad tym programem i w 2009 roku była uchwała, tak panie dyrektorze? Ósmym nawet, czyli to był taki mój, ciągle to podkreślam, a to był mój taki, powiedziałam, wizjonerski program, ponieważ widziałam, co się dzieje, jak kurczy się ten zasób, jak on jest stary ten zasób, jak trudno go remontować, jak coraz więcej kosztów jest, Coraz więcej pochłania on i w związku z tym oprócz tego, co mamy, a ze względu na rynek nie idzie, to znaczy mam na myśli różne działki, które sprzedajemy, pewne świadomie zatrzymujemy, zwłaszcza te, które, chociaż to jest bardzo piękny element, bo tu zaraz, prawda, widać przez ulicę deweloperzy oferują swoje mieszkania. Natomiast staramy się, powiedziałabym, żeby w każdej dzielnicy były w tych, powiedziałam, trochę oddalonych od centrum więcej, no ale tutaj akurat się złożyło, że Żoliborz tutaj dysponował tutaj tym placem. I myślę, że to, co jest ważne, to nie tylko powiększyliśmy zasób lokalowy Żoliborza o kolejne 123 mieszkania, ale to, co istotne jest w tym budynku, stąd trochę inna grupa osób zainteresowanych, mianowicie, że to są sprzyjające integracji osób niepełnosprawnych i tu Państwo za chwilę obejrzą te mieszkania treningowe dla osób, które są niepełnosprawne ruchowo. To jest taki naprawdę pierwszy kompleks mieszkaniowy w Polsce. Mam nadzieję, że i Szalony Wózkowicz, że my będziemy okazję mieli się dzielić tym z innymi miastami, bo myślę, że zwłaszcza duże miasta, chociaż nie tylko, będą z tego doświadczenia naszego korzystać. Na 26 dwóch metrach kwadratowych zaprojektowano 5 samodzielnych pokoi z łazienką oraz wspólną część z meblami i urządzeniami niezbędnymi do codziennego i samodzielnego funkcjonowania. Chcemy, żeby ten zasób komunalny służył integracji. Jest to tak zwane mieszkanie chronione, w którym się znajdujemy i to jest adaptacja 7 innych mieszkań. Umożliwi ono miastu realizację we współpracy z organizacjami pozarządowymi pilotażowego programu Biura Pomocy i Projektów Społecznych, stąd pan tutaj dyrektor, bo ten program będzie pilotażowy. Ten program będzie skierowany do osób, które doznały urazy w wypadkach, muszą się nauczyć dla nich żyć w nowej rzeczywistości. Pobyt w mieszkaniu chronionym będzie miał charakter rotacyjny. Podczas pobytu lokatorzy będą mieli zapewnioną pomoc w zakresie usług opiekuńczych, rehabilitacyjnych oraz oczywiście wsparcia psychologicznego, które w takiej sytuacji nagłej, no, dramatycznej dość jest konieczne. Oprócz osoby z urazami fizycznymi po wypadkach, ze stwardnieniem rozsianym, z porażeniem mózgowym, będą starać się tak przystosować swoje życie i zmienić na skutek tej konieczności życiowej, że będą osobami samodzielnymi i niezależnymi. W stolicy funkcjonują już 2 mieszkania treningowe dla osób z niepełnosprawnością. Jedno jest dla 5 osób w Śródmieściu, drugie dla 4 osób przy ulicy Oszmiańskiej. W najbliższym czasie przewidujemy kolejne 2 mieszkania, jedno na Bielanach, jedno na Ursynowie. Także staramy się to rozwijać. Inwestycja została wybudowana za 16 milionów złotych. Nie chcemy jednak spoczywać na laurach. Mam nadzieję, że będzie dalsza część tego programu. Wszystko oczywiście zależy od sytuacji budżetowej, która nie jest najłatwiejsza, o czym Państwo już pewnie się z mediów dowiedzieli, ale no, nie sztuka rządzić w okresie obfitości, sztuka rządzić w okresie trudności.
Chcę powiedzieć, bo to jest dość ważna liczba, że w latach 2008-2012 udało nam się oddać do użytkowania łącznie 1745 nowych lokali mieszkalnych. To jest taki historyczny rekord za jednej kadencji, o czym wspominałam, w tym 193 w dzielnicy Żoliborz. I chcę powiedzieć, że w wieloletniej tej dotychczasowej prognozie finansowej żeśmy przeznaczyli na to pół miliarda złotych, wydaliśmy 319, mówię o tej aktualnej perspektywie, a do końca 2012 jeszcze 63 wydamy, na najbliższe 2 lata 116 na dokończenie programu, a w latach przykładowo 2003-2007 było to 96 milionów mniej więcej w podobnym okresie. Żaden polski samorząd nie inwestuje tyle w lokale komunalne co Warszawa. Proszę Państwa, na koniec chciałam pogratulować tym wszystkim, którzy dostali tutaj klucze.
Mieszkania. Ja chciałem dodać jeszcze, że te poprzednie mieszkania chronione, które były zrobione, to nie były dla osób z problemami ruchowymi, tylko to były problemy na przykład z innymi chorobami, prawda? A to jest pierwsze takie mieszkanie, jaskółka dla osób, które muszą nauczyć się samodzielności. Ja zaraz zapowiem Państwu dlaczego. Dużo osób, które jest świeżo po wypadkach, traci w ogóle pojęcie, co dalej może w swoim życiu robić i jak mogą sobie poradzić. Chodzi o to, żeby te osoby nie były osobami niepełnosprawnymi, a były osobami, które żyją z niepełnosprawnością, czyli nauczyły się samodzielności i spokojnie sobie poradziły. To mieszkanie jest na bardzo europejskim poziomie. Oglądałem dokładnie i wyposażenie, i wszystkie łóżeczka, które tutaj są, podnośniki sufitowe, to są naprawdę dobrej jakości rzeczy. Mam nadzieję, że one przysłużą się wielu osobom. Także dziękujemy bardzo pięknie za taką inicjatywę, za taką pomoc w zrobieniu tego. I bo cała nasza praca to była tylko koncepcyjna i tak dalej, ale jednak tutaj był duży wkład i państwa, którzy budowaliście to wszystko, wyposażyliście i również Warszawy, że sfinansowała to wszystko. Dziękujemy ślicznie.
Dziękuję. Jeszcze może
Tu dyrekcja ZGN-u, pan Grzegorz Okoński i pani Danuta Giedry zaprosili 5 rodzin. Tu są przygotowane teczki z dokumentami, podpisanymi umowami, kluczami i bardzo prosimy panią prezydent o wręczenie.
też tak.
Państwo Magomed Morsarow i Zareta Lepiewa.
Tutaj ma Pani wszystkie dokumenty, rozumiem, kluczy gdzieś nie brakuje, w takim razie są klucze. Teraz sprawdzimy. Co tam jest? Przy pierwszym sprawdzimy, potem już będziemy może szybciej to robić. O, przepraszam. Bo wypadł jakiś klucz. No musi Pani tutaj poszukać, bo widzę, że wszystko jest tutaj zapakowane, także o, kluczyki wypadły. Symbolicznie ten daję, nie wiem do czego on jest.
Dziękuję bardzo.
Proszę, proszę, ale to trwałość. I rozumiem, że są jeszcze dokumenty, które dzielnica przygotowała.
Dziękuję.
No niech się Państwo tutaj dobrze mieszka.
Dziękuję bardzo.
I państwo Anna i Roman Brzezikowie.
Proszę, mamy nadanie klucze.